Co z tym Bitcoinem? Tutaj krótka notka. Także w 2024 roku Bitcoin osiągnął rekordowe wzrosty, przekraczając wartość 107 tysięcy dolarów, co oznacza wzrost na poziomie 150%. Imponujące wyniki skłaniają do rozważań nad potencjałem Bitcoina. Wiele osób dopiero wtedy, gdy ten Bitcoin przebił te 100 tysięcy, zauważyło tak naprawdę ten potencjał. No bo wiemy, nikt Bitcoina za 24 tysiące dolarów czy tam euro, gdy ja shillowałem aplikację Luno i tam naganiałem na tą apkę, żeby ludzie sobie zabrali darmowego Bitcoina, to samo Michał też robił, nikt nie chciał, totalnie nikt nie chciał. Potem 30 tysięcy, 40, 50, wtedy troszkę się tam zaczęli interesować, ale tak naprawdę największe zainteresowanie było, gdy zbliżyliśmy się do 90-100 tysięcy dolarów, ponieważ cały świat o tym powiedział, telewizje o tym powiedziały, po prostu było głośno. Ale mimo wszystko, moim zdaniem i moim odczuciem po tym, jak widzę, co się dzieje i jak ludzie się zachowują, jak przychodzą do tego rynku, no to ta ulica póki co się tu tak naprawdę tak za bardzo nie pojawiła. Brakuje tego paliwa tej ulicy. Jest bardziej właśnie taka hossa instytucjonalna, właśnie taka polityczna. Zobaczymy, jak to się w ogóle rozwinie, więc może akurat teraz nie jest czas jeszcze na jakiś alt season czy tam Bitcoin season, chociaż Bitcoin zrobił fajne wyniki, ale z czasem, jak ludzie i ten zamęt polityczny się skończy, no to wtedy wydaje mi się, że będzie trochę głośniej o krypto, bo tu za dużo rzeczy nałożyło się od razu.